Gracze zakładów bukmacherskich nierzadko słyszą, aby trzymali się z dala od tak zwanych zakładów akumulowanych. Wysoki kurs może wyglądać obiecująco i dawać nadzieję na lepsze jutro, ale wiadomo, czyją matką jest nadzieja. Graczom radzi się również, aby nie obstawiali zbyt dużych sum pieniędzy, gdyż nic w zakładach nie jest gwarantowane i nawet tak zwany pewniak może porządnie przetrzepać nas po kieszeniach. Byli jednak tacy, którzy za nic mieli jakiekolwiek zasady. Obstawiali absurdalne kwoty po absurdalnych kursach, a czasem jedno i drugie. I jak to się dla nich skończyło? Przekonacie się z dzisiejszego odcinka. Zapraszam Was na zestawienie dziesięciu najbardziej nieprawdopodobnych wygranych u bukmachera w historii. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Betclic, oferujący zakłady bukmacherskie na dowolne wydarzenia sportowe oraz zakłady wzajemne na całym świecie. Niezależnie od tego, jaki sport lubicie najbardziej, na Betclic na pewno znajdziecie coś dla siebie. Bogata oferta zakładów, atrakcyjne promocje i wysokie kursy pozwolą Wam przeżywać sportowe emocje jeszcze lepiej. Dodatkowo na kod promocyjny Planeta pięćset pięćdziesiąt możecie otrzymać zwrot stawki w formie bonusu aż do pięciuset pięćdziesięciu złotych w przypadku, gdy Wasz pierwszy postawiony zakład okaże się nietrafiony. Link do Betclic wraz ze wszystkimi szczegółami zamieszczam dla Was w opisie. Tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer dziesięć. W dwa tysiące pierwszym roku angielski dekarz Mick Gibbs dokonał niemożliwego. Za zaledwie trzydzieści pensów, czyli jakieś złoty sześćdziesiąt, w ramach tak zwanego zakładu akumulowanego wytypował on zwycięzców aż piętnastu meczów w całej Europie. Szansa na wygraną wynosiła zaledwie jeden do jednego miliona sześciuset sześćdziesięciu sześciu tysięcy sześciuset sześćdziesięciu sześciu. I tak astronomiczny był też kurs kuponu. Jak możecie się domyślić, bo inaczej by go tu nie było, skromny angielski dekarz nie pomylił się ani razu, wygrywając zawrotne pięćset tysięcy funtów przy śmiesznym wkładzie trzydziestu pensów. Choć na pewno całość kosztowała go o wiele więcej nerwów, szczególnie podczas ostatniego z meczów, finału Ligi Mistrzów, który ciągnął się aż do serii rzutów karnych. Numer dziewięć. W dwa tysiące dziesiątym roku podczas Pucharu Narodów Afryki pewien szaleniec obstawił, że przegrywające z Angolą zero cztery Mali nieoczekiwanie zdoła odwrócić losy meczu. Wszystko zaledwie jedenaście minut przed końcowym gwizdkiem. I wiecie co? Tak właśnie było, nie ściemniam. Remisujące gole wpadły w siedemdziesiątej dziewiątej, osiemdziesiątej ósmej, dziewięćdziesiątej trzeciej i dziewięćdziesiątej czwartej minucie meczu. Tym samym pomnażając postawione przez szaleńca pięć funtów do aż pięciu tysięcy funtów. Numer osiem. W dwa tysiące siedemnastym tajemniczy mieszkaniec Europy Wschodniej, znany tylko jako Sir Let It Ride, poleciał specjalnie do Las Vegas tylko aby obstawić mecze baseballa pomiędzy L A Dodgers i Houston Astros. Mężczyzna był tak pewien swoich typów, że wygraną z każdego poprzedniego meczu w całości przeznaczał na kolejny. W efekcie dorobił się aż czternastu milionów dolarów i do Europy Wschodniej wrócił niczym król. Legendy o tej postaci do dziś krążą po Las Vegas. Numer siedem. Od hydraulika do milionera w niecałą minutę. Tego cudu doświadczył w dwa tysiące jedenastym roku Steve Whiteley, brytyjski hydraulik, który postanowił zainwestować raz całe dwa funty aby obstawić wyścigi konne. Jako że za bardzo nie znał się na koniach, a bardziej na rurach, nieświadomie obstawił konie o względnie małym poważaniu, ale jednak bardzo wysokim kursie. Jak możecie się domyślić, jego typy okazały się w stu procentach trafione, a bukmacher musiał wypłacić mu aż jeden milion czterysta pięćdziesiąt tysięcy funtów. Trzeba przyznać, to był jego prawdziwy dzień konia. Ciekawe, czy kupił sobie za to złotą wannę. Numer sześć. Rory McIlroy to profesjonalny golfista, niegdyś numer jeden w światowym rankingu. Nie każdy jednak wie, że kiedy miał jeszcze piętnaście lat, a jego kariera stała pod znakiem zapytania, jego ojciec, który tak bardzo w niego wierzył, obstawił raz u bukmachera dwieście funtów, że w ciągu następnych dziesięciu lat Rory zdoła wygrać British Open, najstarszy z czterech golfowych wielkich szlemów. Kurs wynosił aż pięćset do jednego. I co? dziewięć lat później dwudziestoczteroletni już Rory oczywiście wygrał British Open, zwiększając majątek swojego ojca o bagatela sto tysięcy funtów. Jak widać, wiara potrafi nie tylko przenosić góry, ale i przynosić sto tysięcy funtów. Numer pięć. W dwa tysiące ósmym roku pewien sprzedawca nawozu z Anglii postanowił zrobić sobie prezent na sześćdziesiąte urodziny i u bukmachera obstawił sześćdziesiąt pensów na wyścigi konne. Z racji bardzo nikłej szansy na wygraną wybranych przez niego koni, kurs zakładu wyniósł aż dwa miliony do jednego. Jak się domyślacie, sześćdziesięciolatek rozbił bank i wygrał aż półtora miliona funtów. Co za wyczucie. Numer cztery. W dwa tysiące szóstym roku, podczas jednego z meczów o Puchar Anglii, Xabi Alonso z Liverpoolu strzelił gola z własnej połowy. I może nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że scena ta, z tym samym bohaterem, przyśniła się rok wcześniej pewnemu fanowi drużyny. Po wybudzeniu się z tego pięknego snu, Adrian Howard czym prędzej pośpieszył do bukmachera, aby postawić dwieście funtów, że taka właśnie sytuacja będzie miała miejsce. Kilkanaście miesięcy później był już bogatszy o dwadzieścia pięć tysięcy funtów. Ciekawe, o czym jeszcze śnił Sir Howard. Chętnie poznałbym jego prorocze sny. Numer trzy. Z kolei w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym jakiś dziadek postanowił założyć się ze swoim lokalnym bukmacherem, że jego wnuczek prędzej czy później wystąpi w dorosłej reprezentacji Walii w piłce nożnej. Rozbawiony bukmacher na to okej, okej i od niechcenia rzucił kurs dwa tysiące pięćset jeden do jednego i szybko zapomniał o sprawie. Aż tu nagle, to znaczy nie takie nagle, bo aż szesnaście lat później, dziadek przychodzi do niego ponownie i pokazuje mu zdjęcie swojego wnuka w koszulce reprezentacji Walii podczas śpiewania hymnu. Wnukiem tym był nie kto inny jak piłkarz angielskiego F C Fulham Harry Wilson. Swoim debiutem w drużynie narodowej zagwarantował swojemu dziadkowi, można powiedzieć, trzynastą emeryturę w postaci stu dwudziestu pięciu tysięcy funtów. Który dziadek nie chciałby mieć takiego wnuka? Numer dwa. Wygranie siedmiu wyścigów konnych jednego dnia to niełatwe zadanie.
Nawet dla jednego z najlepszych dżokejów w historii, Frankiego Dettori. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku właśnie w tylu wyścigach jednego dnia miał on wziąć udział. Sam zakładał, że uda mu się wygrać może jedną, no maksymalnie dwie gonitwy. Innego zdania był jednak stolarz Darren Yates, który postawił niecałe sześćdziesiąt osiem funtów, że dżokejowi uda się wygrać wszystkie gonitwy, w których weźmie udział. I tak się właśnie stało, przynosząc poczciwemu Darrenowi wygraną w wysokości pięciuset pięćdziesięciu tysięcy funtów. Także nie wiecie, co obstawić? Zapytajcie o typy swojego stolarza. Numer jeden. A wy na kogo zazwyczaj stawiacie, kiedy obstawiacie? Na drużynę, której kibicujecie, czy raczej tę, która ma większe szanse na wygraną? Pewien fan drużyny baseballowej Saint Louis Cardinals, mimo że ta zaliczała porażkę za porażką, postawił na nią aż czterysta dolarów, że wywalczy finalnie tytuł mistrza U S A. Lojalność mu się opłaciła. Drużyna jakimś cudem nagle zaczęła wygrywać mecz za meczem, ostatecznie zdobywając upragniony puchar. Wierny fan zaś zdobył trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Wierność barwom popłaciła. Okej, i to już koniec mojego zestawienia dziesięciu najbardziej spektakularnych zakładów w historii bettingu. Swoją drogą niezwykłe wygrane miały też miejsce w Betclic, gdzie jeden z graczy o imieniu Mateusz zgarnął ponad dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, stawiając dwadzieścia różnych zdarzeń na jednym kuponie, tworząc tak zwaną taśmę z gigantycznie wysokim kursem dziesięć tysięcy pięćset dwanaście. A jakie są wasze spektakularne, najbardziej zadziwiające wygrane? Zostawcie info w komentarzu, może też podrzućcie screeny, bowiem najciekawsze wygrane mogą liczyć na dodatkowy bonus od Betclic. Nie zapominajcie też o kodzie promocyjnym Planeta pięćset pięćdziesiąt do wykorzystania na betclic kropka p l. Szczegóły znajdziecie w opisie filmu. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych odcinkach na Planecie Faktów. Cześć!